BITCOIN przebija czterdzieści siedem tysięcy dolarów, pierwszy raz od prawie dwóch lat. Z każdej strony docierają do nas pozytywne informacje, mianowicie, że VanEck kupuje bitcoiny za siedemdziesiąt dwa miliony dolarów, aby sfinansować start swojego E T F-a. Międzynarodowy gigant bankowy przewiduje, że BITCOIN w ciągu dwóch lat osiągnie wartość dwustu tysięcy dolarów. Mamy ogromny wolumen na G B T C, dodatkowo Gary Gensler, czyli przewodniczący S E C u, napisał wczoraj na swoim eksie post, który zrobił gigantyczne wyświetlenia. A w poście oczywiście informacja dla rynku, że inwestowanie w krypto jest objęte sporym ryzykiem i dla wielu było to przypieczętowanie tego, że w ciągu najbliższych kilkunastu godzin te E T F-y zostaną zatwierdzone. Ogólnie na krypto jest jedno wielkie FOMO, na wskaźniku pokazana jest ekstremalna chciwość, czyli moment, który historycznie w niedalekiej przyszłości kończył się korektą. Swoją drogą w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku odnotowaliśmy największy wzrost w finansowaniu projektów A I, dobijając prawie trzysta milionów dolarów. Dla porównania od dwa tysiące szesnastego do dwudziestego drugiego roku finansowanie było na poziomie dwa razy mniejszym, także nabieramy wiatru w żagle. Poradnik, jak rozpocząć swoją przygodę na rynku krypto, znajdziesz w linku w opisie.